Joanna Opozda przylapana z przystojniakiem wyszla niego w samych majtkach, zdjęcia. Piękny, słoneczny dzień. W centrum stolicy, na luksusowej ulicy Mokotowskiej pojawia się Joanna Opozda. Jak zawsze ubrana jest bardzo modnie i szykownie. Tym razem gwiazda pierwszej miłości postawila na dżinsowy total look. Nogi poniosły ja do drogiego butiku, w którym zaczęła przymierzać kolorowe sukienki. A z zakupy to ciężka fizyczną praca, aktorka przebrała się w wygodniejsza stylizację, czarny top i krótkie bielizniane szorty. Nagle ubrana tak wybiegła ze sklepu, bo pojawił się przed nim jej najlepszy przyjaciel, Mateusz Banasiuk, który jest partnerem Magdy Boczarskiej, czterdzieści pięć litrów. Dopiero po chwili Joanna Opozda wróciła do środka, by ostatecznie wybrać sobie zielona sukienkę z białym kołnierzem warta z tysiąc siedemset złotych. Wystrojona w nowy nabytek opuściła sklep i pojechała na plac Zbawiciela na spotkanie ze wspomnianym Banasiukiem. Widać było, że lubia spędzać razem czas. Były plotki, uśmiechy od ucha do ucha i dobre jedzenie. Ktoś mógłby pomyśleć, że laczy ich coś więcej, ale tak nie jest. W końcu Asi należało się trochę odpoczynku od trudów macierzyństwa. Dobrze, że znalazła opiekę dla synka i mogła spędzić dzień na luzie. Zobaczcie w naszej galerii, jak Joanna Opozda spędza czas kolega.